Cześć, nazywam się Paweł Krochmal, jestem trenerem biegania. Dzisiaj pokażę Wam, jak ćwiczyć w domu technikę biegania. Zaczniemy od butelek wody, może być, mogą być to ciężarki i pokażę najpierw proste ćwiczenie przeskoków z ciężarkami. Robimy rozkrok, naprzemiennie praca rąk z nogami będzie, czyli jak mam prawą nogę z przodu, lewa ręka jest z przodu, druga ręka jest lekko z tyłu, ugięta pod kątem dziewięćdziesiąt stopni, staramy się i przeskakujemy z nogi na nogę dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. To jest pierwsza seria. Drugą pokażę Wam bokiem, żebyście dokładnie to zobaczyli. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Teraz pokażę Wam drugie ćwiczenie. Dotykamy łokcia z kolanem i można to zrobić w marszu, ale można zrobić to w podskokach. Pierwszą serię pokażę w marszu, drugą w podskokach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Teraz pokażę bokiem i lekko w podskokach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Kolejne ćwiczenie to skip A. Staramy się podnosić kolano do kątu dziewięćdziesiąt stopni i tak biec w miejscu. Łokieć oczywiście ugięty, ręce są przy biodrach, pracują w tej pozycji, przód, tył, nie na boki, przód, tył. I staramy się, żeby wyszedł lekko za linię ciała. Lecimy pierwszą serię skipu A. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Teraz pokażę Wam przodem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Teraz będzie skip C. Tutaj staramy się, żeby biodra były wypchnięte do przodu, żeby się nie, nie pochylać do tyłu. I staramy się pracować na śródstopiu. Ręce cały czas pracują tak jak przy skipie A, przód, tył. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
I pokażę, jak to wygląda przodem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Kolejne ćwiczenie to podskoki na jednej nodze. Będzie dużo trudniejsze. Będziemy pracować na mięśniach czworogłowych z pracą rąk. Pokażę najpierw na jednym przykładzie. I teraz zrobimy tak dziesięć, dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Teraz druga noga, pokażę Wam bokiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Teraz będziemy atakować nogą, tak jakbyśmy atakowali płotki. Na tej nodze, w tym przypadku lewej, będę skakał. Prawą będę atakował do przodu dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Teraz Wam pokażę od przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Kolejne ćwiczenie będzie takie, żeby usiąść sobie na dywanie i pracować rękoma. Jeżeli chcę wyprostować, uderzę w materac. Więc muszę mieć ugięte ręce. Do tego można dodać ciężarki, żeby było troszkę trudniej. Staramy się być wyprostowani i pracują mocno ręce. Po takiej serii zrobimy kolejne ćwiczenie na wydłużenie kroku, dostawianie nogi do swoich rąk. Raz z jednej strony, raz z drugiej strony. Można też to zrobić w podskokach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Kolejne ćwiczenie to stanie na berecie, utrzymanie równowagi. To pomoże nam na przykład w zawodach biegowych, trailowych, gdzie dużo jest zbiegów, zakrętów i innych kamieni, więc trzeba uważać i mieć bardzo silne stawy, kolana, kostki i utrzymać równowagę. Mniej więcej trzydzieści sekund do minuty na jednej nodze, potem zmieniamy na drugą i próbujemy utrzymać równowagę.
Kolejnym trudniejszym ćwiczeniem będzie nie tylko stanie na jednej nodze, ale podnoszenie drugiej i utrzymanie trzech sekund. Naprzemienną pracą rąk. Hop. Hop. Tu też staramy się zachować kąt, kąt prosty przy kolanie. Hop. Hop. To już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że ćwiczenia pomogą Wam poprawić technikę biegania i zapraszam Was już jutro na kolejne ćwiczenia z kliniką fizjoterapii.